Ponieważ Apokalipsa pokazuje pewne obrazy, które zapowiadają to, co będzie kiedyś w wieczności, to, co będzie, co się dokonuje także i teraz, ale także i to, co będzie kiedyś w jakiejś mierze udziałem, mamy nadzieję, także i nas. Mianowicie chodzi mi o to szczęście wieczne w otoczeniu także i niewiasty, bo ten obraz w sposób szczególny, mam nadzieję, zabrzmi w naszym sercu, ponieważ te czytania są jakby przygotowaniem naszym do tego, byśmy umieli i chcieli przeżywać wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. A więc wielki znak, niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami. Niech ona będzie takim wzorem człowieka, bo przecież ona nie jest Bogiem, tylko jest człowiekiem, człowieka, który ma chwałę nieba, który jest w pełni szczęśliwy. I my, adorując, można powiedzieć, Jezusa Chrystusa jako jedynego Boga i Zbawiciela, chcemy iść do Niego właśnie drogą Maryi, bo ona osiągnęła to szczęście wieczne.
Czytanie z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Świątynia Boga w niebie się otwarła i Arka Jego Przymierza ukazała się w Jego świątyni. Potem wielki znak ukazał się na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd 12. A jest brzemienna i woła, cierpiąc bóle i męki rodzenia. I inny znak się ukazał na niebie. Oto wielki smok barwy ognia, mający 7 głów i 10 rogów, a na głowach jego 7 diademów. A ogon jego zmiata trzecią część gwiazd nieba i rzucił je na ziemię. I stanął smok przed mającą rodzić niewiastą, ażeby skoro porodzi, pożreć jej dziecię. I porodziła syna, mężczyznę, który wszystkie narody będzie pasł rózgą żelazną. I zostało uniesione jej dziecię do Boga i do Jego tronu. A niewiasta zbiegła na pustynię, gdzie miejsce ma przygotowane przez Boga. I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie: teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca. Oto Słowo Boże.
Stoi królowa po Twojej prawicy.
Stoi królowa po Twojej prawicy.
Tron Twój, Boże, trwa na wieki. Berłem sprawiedliwym berło Twego królestwa. Córki królewskie wychodzą na spotkanie z Tobą. Królowa w złocie z Ofiru stoi po Twojej prawicy.
Stoi królowa po Twojej prawicy.
Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Zapomnij o swym ludzie, o domu swego ojca. Król pragnie Twego piękna. On Twoim Panem, oddaj mu pokłon.
Stoi królowa
po Twojej prawicy. Córa królewska wchodzi pełna chwały, w złoto głów odziana. W szacie wzorzystej do króla ją prowadzą. Za nią przywodzą do ciebie dziewice jej druhny.
Stoi królowa po Twojej prawicy.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy spośród tych, co pomarli. Ponieważ bowiem przez człowieka przyszła śmierć, przez człowieka też dokona się zmartwychwstanie. I jak w Adamie wszyscy umierają, tak też w Chrystusie wszyscy będą ożywieni, lecz każdy według własnej kolejności. Chrystus jako pierwszy, potem ci, co należą do Chrystusa w czasie Jego przyjścia. Wreszcie nastąpi koniec, gdy przekaże królowanie Bogu i Ojcu i gdy pokona wszelką zwierzchność, władzę i moc. Trzeba bowiem, ażeby królował, aż położy wszystkich nieprzyjaciół pod swoje stopy. Jako ostatni wróg zostanie pokonana śmierć. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Maryja została wzięta do nieba, radują się zastępy aniołów. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Wtedy Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy, oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u Elżbiety około 3 miesięcy, potem wróciła do domu. Oto słowo Pańskie.
Dzisiaj w uroczystość wniebowstąpienia, wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w sposób szczególny wpatrujemy się w obecność, w postać Maryi. I pierwsze czytanie z Księgi Apokalipsy rzeczywiście pięknie pokazuje jako tę niewiastę obleczoną w słońce i księżyc pod jej stopami. Przypomnę, że słońcem w ikonografii chrześcijańskiej słońcem był, jest i jest zawsze Jezus Chrystus. Natomiast Maryja jest zawsze utożsamiana z księżycem. Dlaczego? Zresztą w obrazie w Wilnie widać wyraźnie, że pod obrazem Matki Najświętszej jest taki wielki księżyc. Otóż pamiętajmy, że ten księżyc jest znakiem tego, że Maryja jest odblaskiem słońca. Tak jak księżyc nie świeci swoim światłem, tylko świeci światłem słońca, tak Maryja nie świeci swoim blaskiem, tylko zawsze świeci światłem Jezusa Chrystusa. To jest ważne, dlatego że czasami zdarzają się tacy katolicy, którzy mówią, że najważniejsza dla mnie jest Matka Najświętsza, Pan Jezus owszem jest ważny, ale gdzieś tam w drugiej pozycji. Otóż pamiętajmy, że właściwa pobożność, właściwa, prawdziwa pobożność maryjna jest zawsze chrystocentryczna. Z uporem maniaka to powtarzam, ale po to, żebyśmy między innymi właściwie kształtowali naszą pobożność maryjną. Bo pobożność maryjna jest bardzo ważna w naszej religijności, ale żeby ona, broń Boże, nam nie wykrzywiła tego, co jest najistotniejsze. A co jest najistotniejsze? Zbawienie w Jezusie Chrystusie. Tylko że problem polega na tym, że Maryja nigdy nie przesłoni Jezusa. Ona zawsze nam będzie pokazywać swojego Syna. Na kartach Ewangelii to bardzo wyraźnie widać. I nawet dzisiaj czytając ten fragment właśnie, kiedy ona uwielbia Pana Boga, kiedy ona mówi, że oto będą błogosławić mnie, będą wszystkie pokolenia, to nie dlatego, tu nie jest, że tak powiem, nie objawia się pycha Maryi, tylko objawia się to, do czego Bóg przygotowuje człowieka. Że oto także i my poprzez chwałę nieba będziemy uwielbieni w Panu Bogu. Nie swoim światłem, tylko światłem Boga Wszechmogącego, Trójcy Świętej Jedynego. I dobrze jest ciągle sobie to przypominać, że my świecimy światłem Jezusa Chrystusa i jeśli nam się coś udaje w naszym życiu, że na przykład nas chwalą albo coś nam naprawdę fantastycznego wyszło w naszym życiu, nie zapominajmy o tym, że oto błogosławić mnie będą ci ludzie, ale nie dlatego, że ja jestem święty, tylko dlatego, że Pan Bóg przeze mnie wiele rzeczy może i czyni. I to jest coś fantastycznego, uważam, jeżeli człowiek może świecić blaskiem Pana Boga. I na czym polega między innymi spowiedź? Na tym, żebyśmy szybko zauważyli, co jest moim blaskiem, a nie jest blaskiem Boga we mnie.
Bo mamy przecież wszyscy przecież mamy dobrą intencję i z tą dobrą intencją idziemy i do Pana Boga, idziemy do drugiego człowieka. I czasami niestety problemy wynikają właśnie z tego, że zaczynamy świecić własnym światłem, to znaczy zaczynamy więcej wierzyć w siebie, aniżeli w łaskę Pana Boga. Kiedy to się objawia najczęściej? Najczęściej wtedy, kiedy nam coś nie wychodzi, albo pojawia się jakiś trud w naszym życiu. I wtedy bardzo często właśnie myślimy sobie, no nie, ja się muszę tak zmobilizować i tak dalej. Jeśli to zmobilizowanie jest tak, muszę się zmobilizować do tego, żeby jeszcze bardziej zaufać Panu Jezusowi, bardziej Mu zawierzyć, to idzie w dobrym kierunku. Natomiast jeśli to idzie tak, dlatego że ja muszę coś zrobić z sobą, no to rzeczywiście idzie w kierunku pychy. I jest jeszcze jedna rzecz, na którą bym chciał zwrócić uwagę w opisie Księgi Apokalipsy, mianowicie o smoku. Pamiętajmy, że ten obraz smoka to jest realność naszego życia. Realność naszego życia to jest taka, że istnieje Bóg w Trójcy Świętej jedyny, istnieje Matka Najświętsza, niewiasta obleczona w słońce, księżyc pod jej stopami, ale także istnieje smok, czyli szatan. On istnieje. I oczywiście nie będziemy się nim zajmować, bo to nie jest, że tak powiem, cel naszej wiary. Natomiast musimy go zauważyć, ponieważ w Księdze Apokalipsy najczęściej właśnie, kiedy jest ten fragment, najczęściej mówimy o Maryi i zwracamy się do Maryi. Ale nie zapominajmy, że istnieje także zło, które zrobi wszystko, aby nam wyrzucić świętość z naszego życia. I uwaga, nie szukajmy szatana gdzieś tam daleko, gdzieś w jakichś wielkich egzorcyzmach, filmach czy jakichś horrorach i tak dalej. Przede wszystkim nie zapominajmy, że szatan jest w tym miejscu, w którym jest mój grzech. Mój grzech. Co to oznacza? Że to oznacza, że ja mogę go wprowadzić w moje życie. I uwaga, i mogę go nie wprowadzić. I na to szczególnie zwracam uwagę. To ja mogę nie wprowadzić szatana tutaj na ten świat. To też w dużej mierze zależy ode mnie. Bo zło, które się pojawia w moim sercu, a jest zakotwiczone w mojej pysze, chciwości, zazdrości, nieumiarkowaniu, nieczystości i tak dalej, to wszystko mogę wprowadzić tutaj na ziemi. I mogę tego nie wprowadzić. I dlatego zwróćmy się właśnie zawsze do Maryi. Pamiętajmy, że ona jest tą, która może nam pomóc. I zwłaszcza wtedy, kiedy próbowaliśmy, próbowaliśmy własnymi siłami, polegliśmy całkowicie, to wtedy trzeba ciągle zwracać się do Maryi, do Jezusa przez Maryję.
Nie wiem, dlaczego tak jest i dlaczego pobożność między innymi mojego taty taka była właśnie, że on mi mówił zawsze, że wiesz, z Maryją to tak troszeczkę jakby krótsza ta droga była do nieba. To była ta pobożność, powiedzmy sobie, bardziej taka ludowa, która była oparta między innymi o rozważania dróżek maryjnych w Kalwarii Zebrzydowskiej, w jakichś innych sanktuariach, czy to w Ludźmierzu, czy gdziekolwiek indziej, ale ta pobożność zmierzała właśnie do tego, że nie polegam na swoich siłach. Maryja jest obok mnie. I ten różaniec, który czasami bierzemy do ręki, on naprawdę ma wielką wartość. Znam jednego kierowcę, który kiedy wsiada do samochodu, bierze do ręki, że tak powiem, różaniec. No, można powiedzieć, no dobrze, że ma automatyczną skrzynię biegów, no ale gdyby nie miał, no to lepiej by było jednak, żeby jednak nie trzymał, dlatego że jednak ta troska o bezpieczeństwo jest też ważna, także i w tym wymiarze. Chodzi o to, żebyśmy także pewne znaki pobożności wprowadzali do naszego życia. Ja nie wiem, czy wszyscy mamy medaliki, bo nie będę sprawdzał, od razu mówię, ale wszyscy mamy możliwość taką, żeby zobaczyć od czasu do czasu piękny kwiat. I pomyślmy sobie, bo tutaj nam ktoś przygotował bardzo piękny kwiat, który jest znakiem Matki Najświętszej, lilia, prawda? Dobrze jest od czasu do czasu wziąć sobie jakiś kwiat i pomyśleć sobie, że jak piękno tego kwiatu jest takie piękne, jak piękno Matki Najświętszej. Po mszy świętej, na zakończenie mszy świętej będzie błogosławieństwo kwiatów, pędów ziół, roślin czy kłosów zboża. Dlaczego to robimy właśnie w obecności Matki Najświętszej, można powiedzieć to święto? Ano dlatego, że ona jest piękna. Piękna świętością Boga. Człowiek, który został i jest piękny. Zawsze pamiętajmy o tym, że również ja mogę być piękny. Pięknym zewnętrznym także, owszem, ale najważniejsze to piękno, to jest to piękno, które jest w sercu. Mogę być piękny. I wydaje mi się, że dlatego to święto, ta uroczystość jest taka, można powiedzieć, taka cenna w naszej pobożności, ponieważ ona niesie bardzo dużo piękna Matki Najświętszej. Dlatego warto od czasu do czasu popatrzeć na kwiaty z myślą, że ona jest takim wielkim, pięknym kwiatem przed Panem Bogiem.
Także warto od czasu do czasu, mam nadzieję, że też macie taki zwyczaj, żeby gdzieś pod ręką mieć nawet ten dziesiątek Różańca Świętego. Nie bójmy się tego. Nie bójmy się tego, by nosić medalik. Jeśli, mówię tutaj do kobiet, nie pasuje ci tam jakoś do tego twojego zewnętrznego wyglądu, to miej go w torebce. Miej go gdzieś w miejscu takim obok. To są takie znaki, to są znaki, które mogą czasami naprawdę wiele rzeczy uczynić w moim życiu, bo mnóstwo świadectw mam takich ludzi, którzy mówili mi i wtedy popatrzyłam, czy popatrzyłem na ten obrazek, czy na ten medalik i już wiedziałem, co mam zrobić. Uwierzmy w to, że jesteśmy ludźmi i potrzebujemy obrazu, czasami potrzebujemy figury. Ale wiadomo, że nie będziemy czcili tego obrazu, tylko będziemy czcili Maryję dlatego, że ten obraz przypomina. To jest to, czego nie mogą zrozumieć między innymi, albo nie chcą zrozumieć świadkowie Jehowy. Oczywiście niektórzy mówią, modli się pod figurą, a diabła ma za skórą. Tak, tak jest. Tacy jesteśmy. Ale modlimy się dlatego, żeby tego diabła wypędzić spod skóry. I dlatego też, kiedy będziemy mieli także te zewnętrzne znaki, to nie zapominajmy, że te zewnętrzne znaki bardzo nam pomogą. I nie bójmy się tego. I ja wiem, że czasami ktoś może nas wyśmiać. To spróbujmy wtedy to wyśmianie ofiarować w takiej czy innej intencji. Ale zachęcam was, dlatego że w tej chwili jest wiele razy, bo wielu ludzi na przykład nie chce nosić medalika, czy nie chce nosić różańca, żeby, broń Boże, ktoś nie powiedział, o, chrześcijanin, a na przykład kradnie. Chrześcijanin, a na przykład obmawia. Wiem, że to jest właśnie ten ból, żeby mi ktoś, broń Boże, nie zwrócił uwagę. Ale to też potraktujmy jako wielką współpracę z łaską uświęcającą i współpracę z Matką Najświętszą. I dlatego też korzystajmy z tych zewnętrznych znaków po to, żeby kształtować swoje serce. Jeśli komuś to pomoże do tego, żeby być na przykład piękniejszym w kościele, czyli ubrać się ładnie, odpowiednio do kościoła, pięknie. Natomiast pamiętajmy, że to nie jest celem na pewno, ale jest pewnym znakiem. Tak samo jak wielkim i pięknym znakiem może być piękny obraz Matki Najświętszej i może być jakiś kicz czy koszmarek. Może być. I dlatego też tak jak doceniamy piękno na przykład kwiatu, doceniajmy piękno i wewnętrzne, ale też myślmy o tym, co jest zewnętrzne. Nie myślmy sobie, że to, co zewnętrzne, to jest takie byle jakie. Nie.
Bo gdyby było to Panu Bogu na tym nie zależało, to na pewno by nie powstał Kościół Mariacki ani w Gdańsku, ani w Krakowie, ani katedra Notre Dame by nie powstała i wiele innych pięknych dzieł by nie powstało. Bo po co budować piękne? Można wystarczy wystawić koszmarek. Więc dlatego też postarajmy się o to piękno duchowe i to piękno zewnętrzne. Powstańmy i módlmy się teraz, ofiarując nasz akt wiary przez Maryję Bogu. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony. Bóg zmarł, światłość ze światłości, prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba. Siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił